Dzień dobry.
Czasem na przekór różnym kłopotom walczysz od rana, gdy dzień jest nowy, a przecież łatwiej wszystkim istotom, kiedy już mają plan finansowy.
Witam serdecznie, doktor Andrzej Fesnak, European Financial Consultant. Dzisiejszy odcinek poświęcony jest zagadnieniom planu finansowego, a ściślej podpunktowi pod tytułem Plan przepływów finansowych. Zgodnie z ideą, że należy od ogółu do szczegółu dochodzić, to za każdym razem powtarzam całą ideę, żeby każdy zrozumiał, co to jest plan finansowy, jak on działa. Otóż plan finansowy to jest taki dokument, który zawiera dane finansowe klienta, spisuje jego cele, omawia, w jaki sposób jego styl życia teraz wpływa na realizację tych celów, pokazuje rekomendacje, czyli sposoby poprawiające jakość życia, obniżające koszta, poprawiające jakość, no i odnosi się oczywiście do realizacji tych celów, które mają być zrealizowane na pewno, mają być zrealizowane taniej i być może nawet szybciej. Taniej w stosunku do cen, czyli nie za sto procent ceny, ale taniej. No i na szerokim tle około sześćdziesięciu aspektów życia w ośmiu głównych działach. sześćdziesięciu aspektów, ponieważ te aspekty są istotne i doradca finansowy wie, jakie to są aspekty i dlaczego jest ich aż tyle. Więc te sześćdziesiąt aspektów to są te, które omawiamy i oczywiście jeżeli klient dochodzi do wniosku, że nie potrzebuje aż tylu, to może sobie ograniczyć. No ale generalnie wychodzimy z założenia, że chce zrealizować więcej niż jeden cel w życiu i dlatego te sześćdziesiąt aspektów jest istotne. Jak teraz popatrzymy na konstrukcję planu finansowego, no to mamy te elementy pierwsze, czyli to było to, co się nazywało tą sytuacją finansową klienta, czyli dane finansowe klienta, co zarabiasz, jak wydajesz i tak dalej, czyli wskaźniki finansowe. Później mamy elementy inwestycyjne, czyli co robisz z pieniędzmi albo co powinieneś robić, elementy ochronne, mamy elementy edukacyjne, bo edukacja jest dzisiaj konieczna, mówimy o kontinuum edukacji, mówimy o zarządzaniu długami ze względu na to, że średnio statystycznie gospodarstwo domowe ma więcej niż jeden kredyt.
Jest czternaście przecinek dziewięć milionów gospodarstw domowych i piętnaście przecinek jeden milionów udzielonych kredytów, więc łatwo zrozumieć, że średniostatystycznie jedno gospodarstwo ma więcej niż jeden. Elementy dotyczące nieruchomości, no też dla każdego zrozumiałe, każdy musi gdzieś mieszkać. Elementy dotyczące zdrowia, zarządzanie zdrowiem jest ważnym elementem i elementy dotyczące sztucznej inteligencji. I tu jest taki obrazek, który no tak może ewentualnie symbolizować dla kogoś taką pajęczynę, albo ewentualnie tarczę, albo radar, albo coś takiego. Otóż te wszystkie elementy są ze sobą połączone i to nie jest tak, że jest jeden dział, drugi dział, trzeci dział, czyli tak jakbyśmy mieli klocki, tylko mamy taką materię, która jest ze sobą przemieszana i taką, taką różnokolorową mozaikę przy takim natężeniu w poszczególnych miejscach tego, co jest ważne. No i dzisiaj jesteśmy w punkcie pierwszym, czyli mówimy o elementach finansowych i wśród tych elementów finansowych będziemy omawiać coś, co się nazywa wskaźnikiem przepływów finansowych. Wskaźnik przepływów finansowych. Dlaczego ten wskaźnik przepływów finansowych jest ważny i co on daje? Otóż wskaźnik przepływów finansowych jest ważny z kilku powodów. Rozmawialiśmy już na temat zbudowania wartości netto, czyli net worth, a teraz jest wskaźnik przepływów finansowych. O ile net worth mówi o ogólnej całej sytuacji, powiedzmy takiej statycznej, bo on może być na moment bieżący albo na dany rok, no i oczywiście w rozłożeniu w latach ewentualnie pokazuje trend, o tyle wskaźnik przepływów finansowych, czyli ten drugi podpunkt w analizie dotyczy bardzo istotnych zagadnień tu i teraz, czyli w skali miesiąca. W skali miesiąca, przepływy finansowe w skali miesiąca. No i one w bardzo ważny sposób pokazują nam, co się dzieje z pieniędzmi. Czyli kiedy mówimy o planie finansowym, to musimy dokonać analizy sposobu używania pieniędzy. I ten wskaźnik przepływów finansowych jest właśnie taką analizą sposobu, w jaką ty swoimi pieniędzmi zarządzasz. Dlaczego to jest ważne? Otóż wielu doradców finansowych, szczególnie amerykańskich, stwierdziło bardzo istotną rzecz. Nie mówimy oczywiście o sytuacjach takich, w których ktoś jest na granicy minimum socjalnego lub poniżej. Mówimy o sytuacji ludzi, którzy zarabiają, powiedzmy w cudzysłowie, normalnie, czyli średnią krajową, dwie średnie krajowe, trzy albo i więcej. Otóż amerykańscy doradcy zauważyli bardzo ciekawą rzecz, która ma swoje absolutne odzwierciedlenie również w Polsce.
Mianowicie problem nie polega na tym, że jest za mało pieniędzy. Problem najczęściej polega na tym, że w zły sposób się pieniądze użytkuje. A dowodem na to, że tak jest, są sytuacje takich rodzin albo takich osób, które mają dużo pieniędzy, ale oprócz tego, że mają dużo pieniędzy, mają również kłopoty finansowe. I te kłopoty finansowe wynikają tylko z jednego powodu, mianowicie z tego, że zarządzają pieniędzmi w sposób niewłaściwy, czyli generalnie zarządzanie pieniędzmi, tutaj znowu wracamy do jednego z elementów planu finansowego, do budżetowania, bo ten wskaźnik jest z tym ściśle powiązany, zarządzanie pieniędzmi staje się kluczowe. Nie jest istotne, ile zarabiasz, tylko istotne jest to, co robisz z tym, co zarabiasz. No i dlatego należy właśnie zwracać uwagę na wskaźnik przepływów finansowych. On mówi nam o trzech rzeczach. On mówi o nam ilości, jakości i o trendzie. Dzięki takiej analizie wskaźnika przepływów finansowych wiemy, co się dzieje. Czyli zaczynamy od tego, że musimy poobserwować swoje wydatki, więc na przykład zapisywać je przez dwa, trzy miesiące. Im dłuższy okres obserwacji, tym lepiej, bo oczywiście wydatki na przykład w końcu grudnia mogą pokazywać, że mamy nadmierną skłonność do słodyczy, a tak wcale nie jest. Najczęściej jednym z elementów robienia komuś prezentu jest dawanie mu jakiejś słodyczy. W związku z powyższym w innych miesiącach te wydatki mogą być inne, albo może się okazać również, że wskaźnik związany, czy powiedzmy procent związany z jedzeniem stanowi wtedy o wiele większą rolę niż w innych miesiącach. Czyli po pierwsze sprawdzamy, na co wydajemy pieniądze. Musimy wiedzieć, jakie rzeczy kupujemy. I jak już wiemy, jakie to są rzeczy, no i sprawdzamy, tak jak mówię, w okresie tam kilku miesięcy, dwóch, trzech, może czterech, to będziemy mieli pewną świadomość naszego sposobu wydawania pieniędzy. Pomijam tak zwane opłaty stałe, no bo te są oczywiste, prąd, czynsz, gaz, telefon i tak dalej, ale co robimy dalej z tą resztą, na którą mamy wpływ? No, gdzieś mieszkamy i te opłaty stałe muszą być regulowane, ale co z tą resztą? Możemy na tej podstawie stwierdzić na przykład, jakie rzeczy kupujemy do jedzenia albo w jaki sposób w ogóle obchodzimy się z pieniędzmi. Amerykanie wyróżniają taki bardzo ciekawy współczynnik, który się nazywa latte factor. <clears throat> To oznacza jakby ilość, latte to jest taka kawa z mleczkiem. Pokazuje ilość pieniędzy wydawaną na kawę z mleczkiem albo kawę po drodze na stacji benzynowej czy gdziekolwiek indziej. Okazuje się, że to może mieć w ciągu miesiąca nawet poważne rozmiary. Jeżeli, no weźmy polski przykład, jeżeli kawa gdzieś tam kosztuje piętnaście złotych czy dwanaście, niech będzie nawet tylko dziesięć i dziennie po drodze wypijamy ze dwie, no to mamy dwadzieścia razy trzydzieści dni, to jest sześćset złotych i się zastanawiamy, w jaki sposób nasze pieniądze gdzieś się upłynniają, znikają i nie wiadomo, co się z nimi dzieje. Więc po pierwsze wiemy, na co wydajemy. Wiemy, na co wydajemy. To ma oczywiście powiązania, powiedziałem, że w planie finansowym wszystko jest ze sobą powiązane. To ma powiązania na przykład z planem zarządzania zdrowiem. No bo jeżeli się okaże, że ten współczynnik wydawania na słodycze w miesiącu grudniu wcale się nie różni od pozostałych miesięcy, no to mogę wyciągnąć dwa wnioski. Albo przez cały rok następuje nadmierna konsumpcja słodyczy, albo w grudniu nie robisz żadnych większych zapasów słodyczy, albo nie kupujesz tych słodyczy, bo uznajesz, że to jest na przykład nie do końca zdrowe albo nie do końca potrzebne. Jeżeli na przykład z takiego zestawienia wyjdzie, że osiemdziesiąt procent pieniędzy wolnych wydajesz na alkohol, no to mogę się znowu zastanawiać i wyciągnąć dwa wnioski. Pierwszy to jest taki, że może masz jakiś bar, którym prowadzisz sprzedaż alkoholu, no i dlatego musisz alkohol kupować. Ale jeżeli nie prowadzisz biznesu i jest to tak zwana konsumpcja własna, no to znowu w powiązaniu z planem, który się nazywa plan zarządzania zdrowiem, będę mógł stwierdzić, że prawdopodobnie twój sposób funkcjonowania no, może wskazywać na uzależnienie, chorobę albo cokolwiek innego. Z kolei jeżeli zauważę na przykład konsumpcję różnych innych rzeczy, takich normalnych, potrzebnych, które każdy człowiek w życiu no, używa, niektórzy więcej, niektórzy mniej, to mogę ci wtedy doradzić, co zrobić, żeby zachować jakość życia, ale obniżyć jego koszty. Często o tym mówiłem w różnych miejscach, w radio, w telewizji. Jeżeli ktoś na przykład zużywa kilogram cukru miesięcznie, załóżmy, że kilogram cukru miesięcznie, czyli trzy złote, no to razy dwanaście to jest trzydzieści sześć złotych, tak? trzydzieści sześć złotych w ciągu roku wydaje na cukier. No to teraz wyobraźmy sobie sytuację taką, zawsze w styczniu, na początku roku cukier ma obniżki, czyli można kupić kilogram cukru nie za pełną cenę, tam powiedzmy trzy złote, tylko za dwa. Ja tu podaję takie cyfry czy liczby, które łatwo opanować umysłowo, czyli łatwo zapamiętać i zrozumieć, bo te ceny się tam wahają, one od złoto osiemdziesiąt do trzy pięćdziesiąt, do cztery nawet czasami dochodzą, znowu spadają na trzy, one są różne, ale przyjmijmy dla prostego liczenia trzy i dwa złote. Normalna cena jest trzy, ta cena taka w promocjach jest dwa. Jeżeli wtedy kupisz na przykład dwanaście kilo cukru i je sobie w domu gdzieś złożysz, w jakimś tam miejscu, gdzie trzymasz żywność, no to masz następujący efekt. Wydałeś dwadzieścia cztery złote na roczną potrzebę zamiast trzydziestu sześciu. No to to są tylko dwie trzecie. Zaoszczędziłeś trzydzieści trzy procent. I ten przykład jest tylko po to, żeby zrozumieć, że tak można robić z różnymi innymi potrzebami, które masz. Jeżeli wiesz dokładnie, na co wydajesz pieniądze, to możesz wydawać je w sposób bardziej zorganizowany. Jeżeli na przykład <clears throat> ja używam czegoś takiego, używasz Suszonej żurawiny. To ona też się w cenach bardzo, bardzo różnie zachowuje. Jeżeli kupujesz w małych pakiecikach, takich tam po sto dwieście gram, to ona kosztuje pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych za kilogram czasami. Ale jeżeli na przykład kupujesz taką, którą możesz nasypać do torebki, w niektórych sklepach tak jest, najczęściej w tych wielkoprzemysłowych, dużych, ale czasami w jakichś mniejszych również, to wtedy ta żurawina ma różne ceny. Kosztuje czterdzieści złotych, trzydzieści, dwadzieścia kilka i jeżeli wiesz, że tego potrzebujesz, to wchodząc do sklepu zawsze podchodzisz do tego działu. Bywają dni, w których są jakieś specjalne promocje i taka żurawina raptem spada o pięćdziesiąt procent w cenie. Więc wtedy kupuję kilogram albo dwa, wystarcza mi to na dłuższy okres i zaoszczędzam trzydzieści, czterdzieści albo pięćdziesiąt procent tego, co normalnie bym na ten cel wydawać musiał. Czyli jeżeli popatrzymy na strukturę naszych wydatków, to zawsze możemy stwierdzić, co można zrobić, żeby obniżyć koszty życia, a podnieść jego jakość albo utrzymać jego jakość. No bo podnoszenie jakości będzie polegało na tym, że utrzymuję to, co chcę, mam tę konsumpcję, którą lubię, natomiast pojawiają się dodatkowe pieniądze związane z lepszym zarządzaniem. Czyli po pierwsze mamy ilości. Ta ilość tych rzeczy, którą kupujemy i wydajemy, pokazuje nam również następną rzecz, pokazuje nam relacje procentowe. Pokazuje nam relacje procentowe w stosunku do pieniędzy, które przychodzą. Jeżeli na przykład zarabiasz średnią krajową, przyjmijmy, że to jest pięć tysięcy, żeby się łatwiej liczyło, z czego tysiąc kosztuje cię na przykład utrzymanie tych wszystkich rzeczy związanych z egzystencją, czyli prąd, telefon i tak dalej, a pozostałymi pieniędzmi rozporządzasz inaczej, no to pytanie znowu brzmi, jaki procent tych pieniędzy na co wydajesz? I to jest bardzo istotny wskaźnik, ponieważ też na podstawie jednej rzeczy można zauważyć tutaj ważną sytuację ogólną. Jeżeli twój wskaźnik wydatków na pożywienie przekracza pięćdziesiąt procent tego, co zarabiasz, to znaczy, że jesteś w sytuacji trudnej. Jesteś w sytuacji trudnej i prawdopodobnie należy się zastanowić nad tym, jak zwiększyć przypływ pieniędzy, czyli jak więcej zarabiać, bo cen nie obniżymy, cen żywności nie obniżymy. I mówi się, że wskaźnik ubóstwa zaczyna się wtedy, kiedy siedemdziesiąt, osiemdziesiąt albo więcej procent pieniędzy wydawanych jest na żywność, bo nie ma pieniędzy na inne rzeczy. A więc z tych relacji, z tych procentów wychodzi pewna jakość. Po pierwsze sprawdzamy, na co wydajemy, a później obliczamy, jaki to jest procent. I na tej podstawie, patrząc przez ten pryzmat kilku miesięcy, możemy ustalić trendy. Patrzymy, jak funkcjonują twoje pieniądze i twoje przepływy w miesięcznych przepływach i na, na Gromadza-, nagromadziwszy tutaj tych przepływów dwanaście, możemy stwierdzić, jak w roku wyglądają te trendy i te przepływy. No, w okresie wakacyjnym na pewno więcej pieniędzy się wydaje na przyjemności, na lody, na piwo, na drinka, na tego typu rzeczy, czy na zwiedzanie jakiegoś muzeum albo jakiejś atrakcji, rozrywki, ale w innych miesiącach ten wskaźnik się będzie normalizował. I teraz chodzi o to w przepływach finansowych, żeby wyraźnie wyodrębnić kategorie wydatków. Wyraźnie wyodrębnić kategorie wydatków i sprawdzić, jakie są relacje procentowe pomiędzy tymi kategoriami wydatków. Można w bardzo precyzyjny sposób ustalić, ile pieniędzy na co wydajemy i porównać to z czymś, co się nazywa wzorem, modelowym wzorem wydawania pieniędzy. Ten modelowy wzór wydawania pieniędzy to nic innego jak złota proporcja w Twoich finansach osobistych. Ta złota proporcja w finansach osobistych wyraźnie pokazuje, jak modelowo należy podzielić pieniądze w sposób taki, żeby wystarczało na wszystko, czyli na życie bieżące, na kredyty, na realizację celów teraźniejszych i realizację te celów przyszłych. To jest ta informacja, która jest taka istotna i ważna, bo jeżeli będziemy od początku tak dzielić tymi pieniędzmi się w sposób taki racjonalny, wtedy realizujemy wszystkie nasze cele, takie, które sobie zakładamy, że chcemy zrealizować. I dlatego wskaźnik przepływów finansowych jest taki istotny. Musisz wiedzieć, jaką pozycję tutaj, i to jest znowu powiązane z twoim budżetem, jaką pozycję tutaj mają na przykład wydatki na żywność, jaką mają na długi, czyli na kredyty, jaką mają na przyszłe cele. To jest istotne i ważne, bo dzięki temu kontrolujesz realizację swoich przyszłych zamiarów. Twój styl życia w przyszłości no, z wiekiem będzie się zmieniał. Może już przestaniesz chodzić na dyskoteki albo uprawiać jakieś ekstremalne sporty, ale pewne rzeczy, które są związane z twoją psychiką i twoimi wartościami, pozostaną. I prawdopodobnie <laughs> za lat dziesięć, piętnaście, dwadzieścia albo czterdzieści od dzisiaj nadal chciałbyś robić takie rzeczy, które robisz dzisiaj i które ci sprawiają przyjemność albo które uważasz za ważne. To może być na przykład kontakt z mediami, czyli oglądanie telewizji, a więc potrzebujesz aparatu, potrzebujesz telewizora takiego, który jest sprawny. To może być na przykład gotowanie, więc potrzebujesz dobrych urządzeń kuchennych. To wszystko ma niestety tę właściwość, że się również psuje i nawet jeżeli dzisiaj to posiadasz, to za lat dwadzieścia pewnie będziesz musiał kupować nowe. I wtedy się pojawi znowu ten problem, że finansując to z obrotu bieżącego płacisz sto procent, finansując to kredytem płacisz sto dwadzieścia, sto trzydzieści lub sto czterdzieści procent. Dlatego przyjrzenie się tym przepływom finansowym, czyli To current ratio tak zwany, czyli wskaźnik tego, jak wydajesz twoje pieniądze, jest ważny. To jest tabelka, bo na, na tej, w tej tabelce musisz umieścić te podstawowe rzeczy, które tak naprawdę odzwierciedlają strukturę budżetu domowego. Przy czym warto jest zrobić to w głównych kategoriach, ale również podzielić je na pozostałe. No, niektórzy używają na przykład, zaliczają alkohol do używek razem z tytoniem i to jest słuszne, ale do używek zalicza się również kakao. Jeżeli na przykład codziennie pijesz kakao i twoja rodzina codziennie pije kakao, to jest to bardzo zdrowe, jest to bardzo potrzebne i bardzo dobre. Natomiast jeżeli powiesz, aha, używki u mnie mają na przykład osiem procent albo siedem albo sześć procent w moich wydatkach, no to można pomyśleć, mhm, to znaczy, że robisz coś złego dla zdrowia, bo za dużo wydajesz na alkohol albo na papierosy. Otóż im bardziej precyzyjnie to zrobimy, tym większy obraz masz, ale też nie możemy się zgubić w szczegółach. Musimy mieć możliwość zrobienia takiego zgrupowania tych głównych wskaźników w taki sposób, żebyś zrozumiał i widział tendencję, tendencję tego, co robisz z pieniędzmi. I na tej podstawie możesz wyciągać wnioski, czy zrealizujesz swoje cele finansowe w przyszłości, czy ich nie zrealizujesz. Na pewno, jeżeli wskaźnik przepływów finansowych zbilansuje ci się do zera, to znaczy, że nie jesteś w stanie gromadzić kapitału. A zatem jest to również informacja taka, że można coś poprawić, bo w planie finansowym chodzi o to, żeby obniżyć koszty życia, ale podnieść jego jakość. To nie znaczy, że masz zostać raptem głodującym pustelnikiem i niczego nie kupować. To znaczy, że masz nadal się cieszyć życiem, ale robić to w sposób bardziej racjonalny. Czyli tak, żeby to wszystko kosztowało mniej, a ty miał szansę albo ty miała szansę realizowania twoich celów, które chcesz zrealizować. Dlatego ten wskaźnik przepływów finansowych jest jednym z elementów planu finansowego. Jak popatrzysz, widzisz powiązania z różnymi innymi elementami planu. Jak popatrzysz, widzisz tendencje, widzisz swoją sytuację, wiesz, co możesz poprawić i co najważniejsze, możesz to porównać ze wskaźnikiem tym takim idealnym, czyli ze złotą proporcją. W opisie do filmu znajdziesz link do złotej proporcji, żeby się więcej na ten temat dowiedzieć. W każdym razie dzięki zastosowaniu złotej proporcji w przepływach finansowych możesz pozwolić sobie na wszystko, ale z tym założeniem, że to jest związane z twoją sytuacją finansową, czyli jak zarabiasz dwie średnie krajowe, czyli dziesięć tysięcy złotych miesięcznie, a sto dwadzieścia tysięcy złotych rocznie, to pewnie nie kupisz sobie Ferrari za dwa i pół miliona, ale na pewno jesteś w stanie mieć sprawny i dobrze funkcjonujący samochód, bo plan finansowy mówi o twoim potencjale finansowym, a twoje przepływy finansowe są podstawą do działania. To ma być twoja wolność finansowa, twoja niezależność finansowa i twoje cele mają być realizowane, a nie naśladowanie tych, którzy szastają pieniędzmi, bo mają inne przepływy.
Zachęcam do zrobienia sobie wskaźnika przepływów finansowych, czyli takiego spisania, w jaki sposób wydajemy pieniądze i obliczenia relacji procentowych. Czasami ludzie są zaskoczeni wynikami. Bardzo często mamy taki moment, kiedy ktoś mi mówi, ach, przeraziłem się albo stwierdziłem, że to jest do poprawy. Poprawia złota proporcja, do tego namawiam i oczywiście wszystkim złotą proporcję polecam. Bardzo dziękuję za uwagę i pozdrawiam.
Czasem na przekór różnym kłopotom walczysz od rana, gdy dzień jest nowy, a przecież łatwiej wszystkim istotom, kiedy już mają plan finansowy.
Dziękuję, do widzenia, trzymajcie się.